Witam, witam serdecznie, moi drodzy, kochani, na czytaniu na pełnię księżyca w raku. Tak, oczywiście dla tych, którzy znają <clears throat> te czytania, które nie są zawsze za każdym razem, kiedy spełnia, czy za każdym razem, kiedy jest nów, ale, ale wtedy, kiedy ja mam taką potrzebę, bo wiecie, że ja czytam wtedy, kiedy mam potrzebę, a nie wtedy, żeby po prostu nabijać tutaj filmików, to wiecie, że wyciągam zawsze na czyta- czytania księżycowe te karty właśnie i to jest właśnie przygotowane znowu na to czytanie. Nie mogłam sobie odmówić, chociaż ta pełnia księżyca już jest dzisiaj, bodajże chyba pierwsza trzydzieści trzy, w związku z powyższym ona już, już jest na naszym, na naszym niebie zagościła. To jest tak zwany zimny księżyc. Kochani, dlaczego to jest takie ważne? Bo jest to połączone astrologicznie, astronomicznie ze wszystkimi rzeczami. To akurat mnie bardzo ciekawiło, ten bardzo, takie tematy mnie bardzo ciekawiły, więc tutaj zaczęłam trochę więcej grzebać na ten temat, ale nie chcę Wam tutaj opowiadać znowu o jakichś aspektach astrologicznych tutaj, co, jaki Mars z czym się tam <laughs> łączy, czy nie łączy. Nie, to nie jest moja działka i dziękuję bardzo za wsparcie tutaj, bo pod poprzednim jakimś filmikiem właśnie pani, która jest astrologiem, nawet się wypowiedziała na temat tego, że urodziny danych znaków niekoniecznie są zawsze od do, tak jak właśnie niektórzy mi sugerowali, że yy, powinnam napisać do dwudziestego, a nie do dziewiętnastego. Bo właśnie to ma znaczenie, bo co roku gdzieś tam pozycja Słońca się zmienia w stosunku co do i tak dalej, tak? Więc rzeczywiście tutaj dziękuję za te porady, bo tak jak powiedziałam, ja jestem astrologiem, nie jestem i w tej dziedzinie poruszam się tylko na swoje, na takie potrzeby związane oczywiście z jakąś moją wiedzą i też wiedzą tutaj z tarotem. Ale do czego zmierzamy z tym zimnym księżycem, moi drodzy? Jest on tak bardzo ważny, ponieważ tak naprawdę jest to przesilenie zimowe, jest to taki okres zakończenia roku. Tutaj właśnie się miesza kultura z tradycjami, z jakimiś mitami nawet i oczywiście z religią chrześcijańską, o, o czym mówimy tutaj, Wigilia, pierwszy, drugi dzień świąt i tak dalej. To wszystko jest tak naprawdę pomieszane. Ostatnio słuchałam super wywiadu właśnie pani doktor habilitowanej, która jest antropologiem kultury i też różnych takich rzeczy związanych z takimi zjawiskami kulturowymi, takimi słowiańskimi głównie i, i fajnie mi to rozjaśniło, ile w tym wszystkim jest chrześcija- chrześcijanizmu, ile w tym wszystkim jest mitu, ile w tym wszystkim jest tradycji, czy jakichś takich rzeczy.
No ale właśnie dlaczego to jest takie ważne? Bo mimo wszystko mamy to przesilenie zimowe. To jest to, kiedy ta noc będzie właśnie najdłuższa. To jest ten moment, kiedy wchodzimy w nowy rok, ale też nowy cykl, bo tak naprawdę ten rok jest przecież określany poprzez te cykle, jakby właśnie nie było. I ta pełnia ostatnia tutaj w tym roku właśnie jest bardzo znacząca. I drugi raz pełnia w raku, bo, bo bodajże była ona w styczniu na początku, w tamtym roku, a teraz mamy ją właśnie jeszcze w grudniu. W raku, cóż to znaczy? Emocje, emocje. Rak jest żywiołem wody, czyli wszystkie emocje, intuicja nasza, nasza wrażliwość, nasza emocjonalność, nasza delikatność, nasze empatie, nasze wszystkie takie uczucia biorą górę. I to będzie bardzo ważne, bo to będzie taki czas też trochę oczyszczania. Ale dlaczego to jest też ważne? Bo to jest też ważne, to czytanie chciałam dla Was zrobić króciutko, żeby zobaczyć, co dla każdego znaku w tym właśnie, w tej właśnie pełni akurat tarot chce pokazać, ale co jest bardzo ważne, kochani, o czym Wam powiem na końcu filmiku, jaki rytuał należałoby wykonać. Ja sama, ja wiecie, nie tworzę jakichś rytuałów, takich różnych rzeczy. Nie jest to też moją, jak na razie przynajmniej, ponieważ jak ja coś sprawdzę na sobie, to uważam, że to działa. Ale to, co dzisiaj będę chciała Wam powiedzieć na końcu filmiku, bo nie chcę tu przedłużać tutaj tego wstępu, to um, oczywiście będzie to w podsumowaniu, że będzie zakończenie, zakończenie i, i rytuał. To będę chciała Wam powiedzieć, bo sama będę też ten rytuał tutaj dzisiaj właśnie robić. Króciusieńki, bardzo prosty, ale jak bardzo będzie ważny dla Was, dla, dla tych osób, które będą chciały go zastosować. A tymczasem zobaczmy, co tarot chce powiedzieć na ten ostatni czas pełnego księżyca, na tę ostatnią pełnię w roku, na ten czas właśnie tego przesilenia zimowego, na ten czas końca roku, kiedy te dni będą już teraz się wydłużały nam, kiedy te wszystkie astrologiczne aspekty mają znaczenie w naszym życiu również. I mm, mam nadzieję, że y, święta były dla Was cudowne, rodzinne, przyjazne, że dostaliście cudowne prezenty. I tu nie mówię o jakichś drogich rzeczach, ale y, no, fajnie, jak ktoś takie dostaje również, ale o symbolikę tych, tych świąt, o to, że ktoś pamięta. Ja zawsze to tłumaczę, słuchajcie, dzieciom, można kupić świeczuszkę, można kupić, nie wiem, pierdółkę za pięć, dziesięć, piętnaście złotych dosłownie, ale wiecie, co się liczy? Chęć dania tej danej osobie tego czegoś, tak? Na tyle, ile mogę po prostu, ale chęć dawania, chęć y, dawania komuś radości, chęć wydania własnych też pieniędzy na to, żeby komuś coś kupić, nie szczędzenia na tym, tak? Mm, oczywiście no każdy według własnych zasobów, ale to jest cudowne, więc mam nadzieję, że właśnie takie cudowne prezenty dostaliście i to cudowne mówię w, w, właśnie w cudzysłowie. Dlaczego? Dlatego, że dostaliście je z serca, dostaliście je po prostu z serca. Ktoś dla was to kupił, tak? Bo przecież umówmy się, z Mikołajem, no niestety już tutaj nie pogadamy w tym temacie, <laughs> już do nas dorosłych nie przychodzi, przychodzi na pewno Do dzieci w cudzysłowie. Więc mam nadzieję, że te święta były dla Was cudowne, radosne, ucieszyliście się, że dużo osób o Was pamiętało. A jeśli te święta nie były dla Was takie cudowne, ponieważ yy, były różne sytuacje w Waszych rodzinach, trudne, być może przed świętami, a może w samych świętach, to mam nadzieję, że przeżyliście je w spokoju i w takim y, ukojeniu przynajmniej, y, czego Wam oczywiście życzę, żeby tak właśnie też y, się działo później, tak? Nie tylko, nie tylko w święta. A teraz, kochani, życzenia noworoczne. Oczywiście ja już Wam składałam te życzenia w tych ostatnich filmikach, ale mm, to będą takie Wasze życzenia, umówmy się. Moje życzenia ym, dla Was zostały złożone, więc ja Wam życzę i tak, i tak cudowności po prostu w nowym roku, nowego wielkiego kroku w tym nowym roku dla każdego. Ale te życzenia musicie zacząć składać sobie sami. Wy sobie złóżcie życzenia. Zobaczcie, jak często jest tak, że składamy życzenia komuś, a życzę Ci tego i tego i tego, tak? Ale czy kiedykolwiek ktoś z Was zastanowił się nad tym, czy złożył sobie życzenia? Tak, sobie. Składam sobie życzenia, życzę sobie. No właśnie. I o tym porozmawiamy na końcu filmiku. Dobra, kochani, no to co? Lecimy z tym przekazem na pełnię księżyca w raczku. Baranki. Baranki. Baranki na pełnię księżyca w dniu dzisiejszym w znaku raka. Baranki. Jaki jest dla nich przekaz na ten ostatnią, na tą ostatnią pełnię? Kochani, wyleciała nam karta. Drogi baranku, dla ciebie jest bardzo fajna y, informacja. Y, Otóż taka, że musisz się nauczyć być cierpliwym. Wszystkie rzeczy, które teraz za-, będziesz zasiewał, będą przynosiły ci później plony. Pamiętaj o dawaniu i braniu, o dzieleniu się z innymi, a nie tylko oczekiwaniu, że ktoś tobie da. Pamiętaj o tej cierpliwości i pamiętaj o tym, że wszystko to, co budujesz każdego dnia, w każdej minucie w swojej głowie, a później w czynach, dostaniesz później w zamian. To jest bardzo ważny przekaz dla ciebie, baranku. Okej. Byk. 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 Na pełnię w raku. Jezu, jak mi te karty lecą. Cudownie. Drogi byczku, powiem tak. Czas zacząć myśleć logicznie, strategicznie, z zaangażowaniem, ale odsunąć od tego nerwy, emocjonalność i takie buntowanie się w umyśle. Ponieważ y, czas y, nowiu w raku mówi o emocjach, więc nie kieruj się tymi emocjami negatywnymi, tylko pozytywnymi. Odgoń te myśli, które powodują w tobie właśnie te negatywne emocje, a zastąp je konstruktywnymi myślami budującymi, które do czegoś ci mają w życiu doprowadzić.
Bliźnięta. Bliźnięta na pełnię księżyca w raku. W, w raku. <laughs> Pozdrawiam, kochane bliźniaki. Ja też jestem bliźniak. Bliźnięta na pełnię księżyca dzisiaj w raczku. Bliźnięta, y, czas odpuszczenia. Czas odpuszczenia to jest czas takiego emocjonalnego właśnie odpuszczenia właśnie w tym raku, takiego poddania się tym emocjom. Te emocje będą z nas wychodziły, ale bliźnięta mają odpuścić, mają coś puścić, mają się czegoś mocno nie trzymać. Mogą to być stare przekonania, stare jakieś wierzenia w coś, stare podejście do jakichś spraw, może kurczowe trzymanie się też jakiegoś miejsca, jakiejś sytuacji, jakichś ludzi. Tu należałoby coś odpuścić i dosłownie puścić, ale co, to wy wiecie najlepiej. Raczki. Raczki w raku. Raczki w raku. W raku. Nie żeby nie, nie wybrzmiało to, że we wraku. Raczki w pełni w raku. No cóż, no raczki będą tym bardziej zasilone emocjami. Być może będziecie mogli liczyć na kogoś bliskiego, głównie oczywiście mężczyzna, ale niekoniecznie. Być może będą to jakieś melancholijne wspomnienia bądź jakieś dążenia do takiej właśnie doskonałości, jakim był ktoś bliski z waszego otoczenia, może ojciec, może partner. A być może to wy potrzebujecie właśnie takiego miłości i otulenia, więc pozwólcie sobie na to poprzez okazanie też od siebie tego otulenia, a otrzymacie je wtedy w zamian. Dużo raków również tutaj będzie chciało wybaczyć komuś i prawdopodobnie może to być mężczyzna. Yy, raczki, lew. Lew. Lew na pełnię księżyca w raku. Super, jak mi lecą te karty, bardzo się cieszę, bo to tak ma być. Lwiątka. Lwiątka, dla lwiątek będzie bardzo ważne to, aby oczywiście skupić się na bliskich, znajomych, przyjaciołach, również na rodzinie, ale ci znajomi są chyba najważniejsi. Być może w jakiegoś, z jakiegoś powodu odstawiliście trochę towarzyskie spotkania. Ja nie mówię o jakimś nakrapianych spotkaniach, ale wystarczy po prostu o tym pamiętać. Myślę, że to jest też czas takiego pojednania się lwiątek z niektórymi osobami, pogodzenia się, zrobienia sobie tego przysłowiowego brzdęk na zdrowie, tak? I to jest bardzo ważne. Szukajcie tych osób, które są dla was ważne. Jeśli tam coś się działo nie tak, to po prostu starajcie się wyciągnąć rękę. Kierujcie się emocjami, pamiętajcie o przyjaciołach i tutaj na tym budujcie ten nowy rok, który będzie razem z, ze, wspólnie ze znajomymi, z bliskimi tutaj dla was ważny. Panna. Panna na pełnię. Panna na pełnię.
Dobra, mamy. Yy, moi drodzy, panna bardzo poukładana, oczywiście bardzo pozdrawiam wszystkie panienki moje cudowne. Panna bardzo poukładana, strategiczna, ale też taka konserwatywna być może czasami, bardzo tradycyjna, bardzo taka skupiająca uwagę na bardzo ważnych szczegółach, na etyce, na lojalności. Tu bym powiedziała, że ten rok ma wam przynieść może troszeczkę więcej takiego odszukania w sobie tej duchowości, niż skupiania się na tych tak bardzo ważnych właśnie aspektach, o których przed chwilą powiedziałam. Jest to oczywiście ważne. Człowiek by nie funkcjonował, gdyby nie pewne zasady w społeczeństwie czy religii, która kształtuje nas i pozwala nam działać wobec jakichś schematów. Ale czasami trzeba pewne rzeczy odpuścić. Czasami trzeba wyciągnąć po prostu rękę. Czasami trzeba zapomnieć o tym, co jest tutaj gdzieś nam powiedziane w dawnych czasach. A kolejną rzeczą bardzo istotną jest to, że to jest czas waszego rozwoju duchowego. To jest czas, kiedy powinniście zajrzeć trochę głębiej w głąb siebie, bo wtedy ten rok będzie zupełnie inny, zupełnie inaczej się będzie wam klarować każdy jeden dzień, jeżeli wy będziecie podchodzić do niego z pozycji swojego wewnętrznego ducha, waszej duchowości, waszych emocji, niż z tego, co na zewnątrz i co tak bardzo musi być poukładane. Yy, waga. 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 O. Teraz mam taki sposób, że te karty mają tak lecieć mi. Waga. Yy, waga, powiedziałabym, tradycyjnie przystąpi do jakiejś strategii. Bardzo ważne będzie dla wagi podejmowanie jakichś różnych decyzji. Być może ma to związek z jakąś bliską osobą w waszym otoczeniu. Może to być małżonka, partnerka, matka albo jakaś koleżanka, szefowa, ktoś z pracy. Będziecie bardzo chcieli podążać za tymi jak gdyby wzorcami, które ta osoba, głównie kobieta, ale pamiętajcie, to też może być mężczyzna, bo tarot jest dualny w takim przekazie, ale na pierwszym miejscu stawiamy oczywiście kobietę. Będziecie bardzo chcieli podążać za wzorcami tej osoby, bardzo będziecie chcieli nadążyć. Natomiast pamiętajcie, że nie macie za kimś nadążać, macie nadążyć za samym sobą, tak? To nie jest wyścig szczurów, za przeproszeniem, to nie jest ściganie się i bycie takim, jakim ktoś jest, bo ktoś jest właśnie taki, dlatego że być może ma taką energię i takiego wewnętrznego ducha walki, dojścia do czegoś i osiągnięcia jakiegoś celu. Po prostu róbcie swoje, miejcie w, swo- w sobie tą energię, tą, tą witalność, tą, to, co ta karta rzeczywiście przekazuje, czyli ten temperament, tą chęć do działania, to wyjście z ospałości, być może z jakiegoś takiego marazmu, niech to w was będzie, ale na własną kartę, na własne tutaj konto zapisujcie swoje, swoje życie, a nie na konto kogoś, żeby się komuś przypodobać. Skorpion. Skorpion. Na pełnię księżyca w raku. Skorpion.
No, wyleci jakaś karta. Skorpion. O, no i super. Taką mam taktykę dzisiaj, kochani. Yy, skorpionki, yy, moje drogie. Powiem Wam tak. Rodzina, jeszcze raz rodzina. Myślę, że ten rok będzie bardzo ważny pod kątem albo scalania rodziny, albo zaopiekowania się swoją rodziną, bliższą, dalszą. To jest też czas jakiegoś takiego wyrównywania różnych rzeczy, być może ym, zainteresowania się bardziej osobami, z którymi kontaktu nie mieliście. Dla niektórych to będzie pojednanie, a nie, dla niektórych to będzie dosłownie dążenie do własnego takiego domu rodzinnego. Więc być może waszym celem w tym roku będzie właśnie mieć swój własny dom, czy własne mieszkanie, zbieranie na to środków, stworzenie tego swojego własnego konta i to na pewno się Wam uda, jeśli rzeczywiście ta wiara, że tak będzie, w Was cały czas będzie. Strzelec. O, już się tutaj wysunęło. Strzelec. Strzelce powiedziałabym, że tradycyjnie w sumie, tak jak mówi o tym właśnie pełnia w raku, odetną to, co stare. Czyli to, co stare właśnie zostawiacie za sobą, idziecie do przodu. Przeżyliście dosyć dużo w swoim życiu, chcąc iść do przodu. Prawda będzie dla was najważniejsza, ale to jest ta prawda, która nie tylko ma wynikać z osób trzecich, ale ma wynikać z was samych. Czyli powiedzcie sobie sami szczerze, czego wy oczekujecie od życia, czego wy chcecie, jaki macie na to plan, co chcecie robić, gdzie chcecie pójść, gdzie chcecie się znaleźć, chociażby za pół roku, tak? To jest bardzo ważne. Odetnijcie to, co wam nie służy i to jest właśnie pokazane, że to zrobicie prawdopodobnie, a na pewno będziecie tego chcieli. Koziorożec. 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 O, za dużo, za dużo. No wypadnie mi? Wypadnie. Koziorożce dosyć umiarkowanie, czyli myślę, że w końcu być może przy, przy jakichś burzliwych sytuacjach z tamtego roku u koziorożców zagości takie umiarkowanie, stabilizacja, taka płynność. To może nie będą fajerwerki, ale to będzie spokój ducha, spokój emocji, ale też taka ochrona z góry. To będzie też takie, moi drodzy, poczucie, że jednak jak nawet coś nie wyjdzie, to za chwilę to, co nie wyjdzie, zostanie zastąpione czymś bardzo dobrym, co wyjdzie z kolei i to będzie takie wyrównanie. No, będziecie balansować jakoś, będziecie sobie dawać radę, ale to jest czas spokoju, pojednania, też takiego zrozumienia siebie i takiego wyciszenia się trochę poprzez być może ostatnio dosyć trudny czas w poprzednim roku. Więc zakończcie to, co było, o czym powiem, tak jak wspomniałam na początku, na końcu filmiku będziecie mieli rytuał. Zakończcie to, co było i pójdźcie do przodu, żeby zacząć wszystko stabilnie, powolutku, od umiarkowania właśnie, tak? Wodnik. Wodnik. Na pełnię w raku. Wodnik.
Wodnik. Yy, wodniki podobnie, podobnie jak, nie pamiętam, który to był znak, chyba skorpion. Wodniki yy, oczywiście też będą się odcinały, ale będą tutaj bardziej konkretne. Wezmą swoje sprawy w swoje ręce. Myślę, że będą chcieli rozliczać nie tylko siebie, bo od tego powinniście na pewno zacząć. Jeśli o tym nie pomyśleliście, to ja wam o tym przypominam, ale na pewno będziecie chcieli zacząć od rozliczania ludzi wokół was. I o tym mówi właśnie ta pełnia też i w ogóle sam koniec roku jako oczyszczenie. Zostawiamy to, co nam nie służy. Więc tutaj stawiacie trochę w takim, przed takim sądem swoim własnym ludzi, którzy są wokół was i robicie z tym jakiś porządek na zasadzie to mi nie służy, więc podziękuję za tą znajomość, za tą przyjaźń, za to wszystko, bo tak trzeba, tak należy uczynić i idziecie sobie w swoją stronę. Dla niektórych to będzie podsumowanie, dla niektórych to będzie totalnie strategiczny rok, taki, który weźmiecie się w końcu w garść i powiecie nie, dosyć, ja muszę zacząć coś w końcu robić, to tak dalej być nie może. Oczywiście wasza energia, więc będziecie dużo myśleć i dużo kombinować. I rybki. O, dobra, weźmiemy tą, bo tak mi się jakoś... I znowu mamy, tak jak było to przy raczkach, kochani, król. Więc rybki tutaj, słuchajcie, sobie również popływają w emocjach, w uczuciach. Myślę, że to jest takie odkopanie swoich własnych emocji, być może wybaczeniu komuś, komuś z waszych bliskich tutaj osób z otoczenia, przyjaciół bądź rodziny, ale też myślę, że chęć takiego y, oczekiwania miłości od drugiej strony. Pamiętajcie, największą miłością, jaką macie, możecie otrzymać, to jest ta, którą sobie sami dacie. Jeśli wy nie dacie sobie tej miłości, to nikt wam takiej miłości nie będzie w stanie dać, ponieważ wy nie będziecie w stanie jej przyjąć, nie mając tej miłości sami do siebie. Więc myślę, że dla was ten rok jest bardzo ważny, żeby zidentyfikować w sobie to uczucie, to emocje, kim jesteście sami dla siebie, jaki macie do siebie szacunek, jaką, jaką macie do siebie miłość, a później będziecie w stanie pojednać się, pogodzić i docenić miłość, która otacza was wokół, wśród rodziny, przyjaciół, najbliższych. Okej, kochani. No to cóż, czytanka, czas zakończony, yy, więc przechodzimy teraz do krótkiego rytuału. Otóż, moi drodzy, w dniu dzisiejszym, w dniu dzisiejszej pełni, dwudziestego siódmego grudnia, weźcie sobie kartkę i napiszcie sobie, no przynajmniej trzy, przynajmniej trzy. Mogą być dwie, ale głównie trzy, jakieś sprawy, sytuacje, zdarzenia, ludzi, którzy, które chcielibyście zostawić w tym właśnie roku, który mija i się kończy.
Co byście chcieli, żeby już się skończyło i równo z zakończeniem roku zostało w tym starym roku, nie przechodziło na drugi rok. To mogą być problemy finansowe, problemy w związkach, problemy zdrowotne. Oczywiście w miarę logiki jakiejś, no bo umówmy się, no nagle nie wyzdrowiejemy z ciężkiej choroby, tylko dlatego, że napiszemy tego, ale to na pewno będzie miało ogromny również wpływ. To na pewno. Tego jestem, w tym jestem przekonana. Więc napiszcie, co byście chcieli zostawić w tym roku. Zapalcie sobie świeczkę. Może to być świeczka w takim właśnie mm, jakimś świeczniczku, tak? Taka malutka, zapalcie sobie tą świeczkę i w tą kartkę z tymi dwoma, trzema podpunktami, no żeby to nie była nie wiadomo jaka lista, zostawcie pod tą świeczką. Świeczka niech wypali się przez, y, do samego końca. W momencie, kiedy ona się wypali do samego końca, zabierzcie tą kartkę i spalcie ją. Właśnie dlatego to będzie najlepsze, bo wtedy weź, weźmiecie nową świeczuszkę albo zapalniczkę i spalcie to w tym miejscu. Jeżeli możecie zrobić to na dworzu, to tym bardziej, mówiąc, że odchodzi wszystko to, co tutaj jest napisane. Zost- wszystko zostaje zakończone, odchodzi w zapomnienie. Dziękujecie za to, co się tutaj wydarzyło, dziękujecie za cały ten rok i puszczacie to wolno. I teraz uwaga, piszecie nową kartkę. Nową kartkę piszecie, moi drodzy, w dniu trzydziestego pierwszego grudnia. Piszecie nową kartkę, na której byście chcieli, aby właśnie to, co się tam znajdzie, zaistniało w nowym roku. I znowu dwie, trzy, cztery jakieś pozycje. Piszecie tą kartkę trzydziestego pierwszego grudnia, chowacie ją w jakimś miejscu, możecie również położyć pod świeczuszkę, ale tutaj już tej świeczuszki nie musicie zapalać, ale możecie też zapalić świeczuszkę z intencją, że przywołujecie te wszystkie rzeczy, które tam są napisane, żeby razem z Nowym Rokiem Was zawitały. Fajnie będzie, jak to zrobicie o północy, tak, i, i tak dalej, ale wiadomo, że wiele osób może świętować ten dzień, więc równie dobrze możecie tą świeczuszkę zapalić sobie trzydziestego pierwszego bądź pierwszego stycznia, to nic się bardzo jakoś nie zmieni, tak? I z tą intencją tych nowych rzeczy, które tam napisaliście, z taką intencją zostawiacie. Kiedy się świeczuszka wypali, tą karteczkę chowacie w miejsce takie, żebyście ją gdzieś mieli na, na wierzchu, gdzieś właśnie wsuniętą chociażby pod świeczuszkę i dopiero wyciągacie ją na jedenastego stycznia, kiedy będzie nów księżyca w, nie pamiętam w jakim znaku, o, uwaga, słuchajcie, nie, nie pamiętam, ale wiem, że jedenastego stycznia będzie nów i dopiero wtedy bierzemy tą kartkę, a co z nią potem robimy, no to się dowiemy jedenastego stycznia, bo oczywiście na ten nów też to czytanie tutaj dla Was y, zrobię. Więc ym, pamiętajcie o tym, żeby tą karteczkę podpisaną na ten przyszły rok zostawić do jedenastego stycznia w miejscu, gdzie po prostu zawsze będziecie widzieli, że ona tam jest wsunięta z tymi nowymi, nazwijmy to, życzeniami, pragnieniami i żeby tu tych życzeń, pragnień nie było nie wiadomo ile, bo tu chodzi o to, żeby energetycznie skupić się na tych jednej, dwóch, trzech, tak, żeby one miały tutaj do Was przyjść i to będzie bardzo ważne. Kochani, żeby była jasność, sama dosłownie to będę robić, więc zaczynam razem z Wami, więc jeśli macie życzenie takie coś zrobić, to proszę bardzo, ja na pewno to dzisiaj uczynię i tak też zrobię. Pożegnam się ze starym rokiem, ze starymi rzeczami, które bym chciała, żeby zostały w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Nie chcę już ich przeciągać na ten kolejny rok. Napiszę, co bym chciała, żeby się wydarzyło w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Zaproszę to energetycznie do swojego życia, czego Wam też życzę. No i cóż, i mam nadzieję, że to zrobicie z przekonaniem i z wiarą. Jeżeli podchodzicie do tego bardzo sceptycznie, bądź jakoś prześmiewczo, no to nie liczcie na to, że to się Wam spełni, bo słuchajcie, ja też stąpam twardo po ziemi i to są pewne rzeczy, których nie rozumiemy, ale to, że czegoś nie rozumiemy, to nie znaczy, że mamy się z tego śmiać. Czy śmiejecie się z tego, że nie wiecie, jak działa żarówka? Czy śmiejecie się z tego, że macie internet w telefonie, a nie widzicie kabli wiszących po waszym pokoju? No nie, bo wiecie, że to jest jakoś udowodnione w jakiś tam sposób naukowo, gdzieś to się ściąga z satelit, z satelit z kosmosu i okej, ale czy wy wiecie, jak to działa? Czy wy rozumiecie, jak to działa? No nie, na pewno tego nie rozumiecie. No chyba że jesteście właśnie tymi naukowcami, to może i tak. To tak samo jak są osoby, które się bardzo, bardzo głęboko są wibracyjnie na wysokim bardzo poziomie i rozumieją przekaz tej energetyki i ją nawet widzą, a nawet czują tą energię, więc wtedy takie osoby się mogą wypowiedzieć. Więc nie śmiejmy się z czegoś, o czym nie mamy pojęcia. Ok? Więc jeżeli macie się z tego śmiać, albo ma, ma was to bawić, macie to zrobić jako wróżba Andrzejkowa na zasadzie, w cudzysłów, to zostawcie to. To, to i tak się nie sprawdzi, absolutnie. Więc zapraszam do tego osoby, które są przekonane o mocy tego, co tutaj zostało powiedziane, o mocy tego księżyca, o mocy tego, tych, tej energii, o mocy tego przesilenia zimowego, o tym, że ten cały nowy rok się naprawdę zaczyna, nie tylko w kalendarzu, ale w całej przestrzeni dla nas. Jeżeli w to wierzycie, ale nie wiecie, jak to się dzieje, to zastosujcie to. I życzę Wam cudownego nowego roku. Gdziekolwiek nie jesteście, cokolwiek nie będziecie robić, jak się nie będziecie bawić, z kim nie będziecie się bawić, to życzę Wam wszystkiego dobrego. I pamiętajcie, może w tym roku warto by było zacząć od złożenia życzeń najpierw sobie, a potem złożenia życzeń wszystkim wokoło. Wszystkiego dobrego, cudowności, niech Wam się darzy. Pa, pa.